Hejka wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z modowymi lifehackami, które z pewnością ułatwią Wam codzienne funkcjonowanie. Bez dłuższego wstępu zaczynajmy! Chciałaś ubrać spodnie z zeszłej zimy? Zawsze ten sam problem. Wystarczy jedynie gumka recepturka lub zwykła cienka gumka. Zaplatamy naszą gumkę wokół guzika i w ten sposób. To da Wam więcej luzu i spokojnie możecie zapiąć swoje spodnie. A Wam jak często zdarzał się ten problem? Mi bardzo często. A na rozwiązanie tego problemu wystarczy nam wazelina, balsam do ust lub zwykły krem. Smarujemy naszym balsamem zamek od zewnątrz i od wewnątrz. I w tak prosty sposób zasuwamy naszą kurtkę. No tak, guma na ubraniach. Ciężki orzech do zgryzienia, ale oczywiście na to także mamy sposób. Wystarczy, jeśli przyłożymy do naszych spodni kostkę lodu lub cokolwiek zmrożonego i potrzymamy tak 2 lub 3 minuty, aż guma zamarznie. A następnie podważamy naszą gumę nożem do masła. Nie masz miejsca w szafie na żadne ubrania lub po prostu lubisz parować ze sobą zestawy? Sami zobaczcie bardzo łatwy sposób. Wystarczy nam ta mała metalowa część, którą zakładamy na nasz wieszak. I tak łączymy dwa wieszaki ze sobą. Jest to mega fajny sposób dla każdego z nas.
Chyba każda z nas ma taką bluzkę, w której wystają szelki i wygląda to nieestetycznie. Ale spokojnie, wystarczy poluzować szelki i złapać je ze sobą w ten sposób. Następnie zepiąć wszystko agrafką. Oczko na rajstopach, czyli największy koszmar każdej dziewczyny. Za pomocą żelu do paznokci oczywiście nie przywrócimy ich do idealnego stanu, ale przynajmniej powstrzymamy powstawanie nowego. No tak. Oczywiście tutaj także mamy bardzo łatwy sposób z żelem do paznokci. Wystarczy posmarować guzik od wewnątrz i od zewnątrz. Nasza koszula nie zlepi się, ale przynajmniej pozostanie na swoim miejscu. Do ostatniego lifehacku wystarczy nam jedynie taśma dwustronna. Przyklejamy ją w miejsce, gdzie nasza koszula się rozdwaja i oto super sposób.
Myślę, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, oczywiście dajcie wielką łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wchodźcie we wszystkie linki, które podam Wam na dole. I to wszystko w tym filmiku. Pa, pa!